Przyjacielu Raynorze, zatem proces się rozpoczął. Światła Xel'Naga nie sposób będzie ukryć przed naszym wrogiem. Przed nami ciężka bitwa. Mam nadzieję, że jesteś na nią gotów.
Hejka moi drodzy, z tej strony Ambroz, witam was ponownie w StarCraft 2 Legacy of the Void. Tym razem chyba mam misję Terran, <laughs> więc widzę taki no, ekranik Terran, Esencja Wieczności, chroni Kerrigan. No dobrze, lecimy. Dawno nie grałem Terranami, jeżeli chodzi o misje główne. <laughs> Aż jestem ciekaw. Tak jest, będziemy grali Terranami. O Boże. Będziemy musieli dobrze się bronić. No dobra. Razem lecimy.
Cienie Amona ogarną wszystko. Kerrigan, pozostałości mojej esencji dadzą ci siłę, której potrzebujesz.
Co za moc. Jest jej za dużo.
Musisz ją przekierować, wykorzystać przeciwko sługom mroku.
O co chodzi?
Dobra, weź trzepnij tego.
Jeśli trzeba.
Oczyść ten obszar, Saro. Wtedy będziemy mogli przyjść ze wsparciem.
Zniszczę te molochy.
No, widzicie, mamy też stary interfejs wrócił. Ciekawe. <laughs>
Muszę się skupić, dopóki to się nie skończy. Jim, zajmij się tym.
Dobra, zabezpieczę te dwa punkty. Będziemy potrzebowali silnej obrony, jeśli chcemy wyjść z tego żywcem.
Rój będzie bronił królowej aż do śmierci.
Siły pierworodnych zapewnią wam wsparcie.
No to zaczynajmy.
Robi się ciekawie, autentycznie. <laughs> Tak jest, gramy Terranami. I mamy tutaj już ulepszenie, które chyba mieliśmy w pierwszej części.
Za mało wespanu.
Nie mam Wespanu, cholera.
Potrzebujemy silnej obrony, żeby dać Sarze czas. Mam nadzieję, że jesteście gotowi.
Moje oddziały utrzymają się tyle, ile będzie trzeba.
Królowej nie może stać się krzywda.
Dobra, robi się ciekawie. Tu mamy szybko, na szybkiego drugą bazę i tak chyba także ją postawię.
Co się dzieje?
Żeby zmaksymalizować tutaj u siebie produkcję.
W szeregu, chłopaki. Czekałem na ciebie.
Do bunkra, do bunkra wszyscy.
Rozbudowa ukończona.
Pięknie. Najbardziej chciałbym się skupić właśnie na torach. Dobra, 5. Ile mamy?
Przybyliście na spotkanie śmierci.
Co to było do diabła?
Amon wysyła na nas swoje sługi. Jeśli będzie trzeba, mogę wykorzystać tę moc, żeby je powstrzymać.
Dobra. Mam troszkę kryształów. Tak jak Sara mówiła, możemy wykorzystać jej tutaj niebieski promień.
Mów.
Dołożyć komuś?
Potrzebuję dużo. O, fajnie, mamy ten. Że on natychmiast się kładzie, świetnie.
Tempo!
Dobra.
Za mało minerałów.
Potrzebuję więcej minerałów.
Za mało minerałów.
Uwaga, idzie się!
Jednostki Amona już się zbierają.
Czekałem na ciebie.
Dobra, on tam nie ma szans sam.
Oczywiście.
Dobra. Potrzebuję gazu teraz sporo. Myślę, że właśnie skupię się najbardziej na torach. I trochę na wsparciu Marinesów.
Za mało minerałów.
No to jeszcze tam już mam pełną obsadę.
Rozbudowa ukończona.
Jim, Zagara i Artanis nie wytrzymają długo, jeśli czegoś nie zrobisz.
Co jest?
Musisz im pomóc, ale jeśli będzie trzeba, mogę użyć moich mocy.
Czym się stanie, gdy zamieni się w Xel'Naga?
No, skorzystamy z mocy Kerrigan.
Nie zapominaj, mnie również wyniesiono.
Trzeba.
Dołożyć komuś?
Dobra, Zagara sobie poradziła.
W porządku.
My wracamy.
Baza jest atakowana.
Więcej magazynów potrzebuję.
Twoja forsa. Zrobi się. Tak jest, szefie. Tak, niech będzie.
Dobra, 8 magazynów powinno wystarczyć. Budują się już dwa tory. Da. A ten sobie powiedzieć tutaj na spokojnie poradzi. Świetnie.
To przybył.
Baza jest atakowana.
Popatrz na to. Dobra. Popatrz na to.
Ulepszenie opracowane.
Jedne dwa tory. Pierwszy poziom ulepszenia. Potrzebuję też drugiej szybko zbrojowni.
Tak. Słyszymy.
Dobra. Bo tutaj nadal mi się twórzcie.
Sprowadź mnie z powrotem do walki.
Oj.
Saro, niedaleko nas jest moloch otchłani. Kieruje się w twoją stronę. Pora, żebyś wykorzystała swoją moc.
Na drodze.
A dobra, czyli na kolocha musimy użyć mocy Sary, dobra.
Dobra. Zostań jeszcze trochę.
Zostań jeszcze trochę. Kolejne dwa tory.
To przybył.
ERK gotowy.
Połataj mnie, dobra?
ERK gotowy.
Tam sobie zagra poradziła.
ERK gotowy. Dobra.
A, czekam na kolejne.
ERK gotowy.
Kolejne 600, świetnie. Dobrze, mam te reaktory technologiczne, dzięki czemu możemy bardzo szybko produkować jednostki.
Za mało minerałów.
Marnuję się tutaj.
Wow, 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 wow.
Atakują naszą bazę od drugiej strony. Bydlaki nie odpuszczają.
A czemu by mieli? Nieustępliwość daje przewagę w walce.
Nie to miałem... Dobra, nieważne.
Mów.
<laughs> Sara, weź to zniszcz, co?
Wybić wszystkich.
ERK gotowy.
Więcej torów, więcej torów.
Baza jest atakowana.
Uwaga, idzie się.
Masz coś do mnie?
Ulepszenie opracowane.
ERK gotowy.
Świetnie, kolejne ulepszenia. Więcej marinesów.
Kupa roboty, co?
Potrzebuję także drugich baraków, najlepiej.
Thor przybył. Poczuj grzmot.
Streszczaj się.
Sara, zniszcz to. Tą szczelinę. One są tutaj nieprzyjemne. Coś tu leci.
Terranie! W naszą stronę idą potężne siły! Pomóżcie nam!
Mogę się doczekać. Gotowy do akcji.
Za mało wespanu.
A co tu idzie? No, to nie są wcale takie potężne siły.
Thor przybył.
Tempo, tempo, tempo!
Tętni we mnie moc Urosa, ale została jeszcze połowa.
Dobra, rozwalimy ich. Oj, czołgi.
Siedzę w tym po uszy.
Ciebie.
A zniszczyli nam jednego, dobra, wy wracajcie.
Baza jest atakowana.
Tak jest.
Metale ciężkie zabijają.
Kolejny moloch otchłani.
Thor przybył.
Lepiej się nim zajmij, zanim narobi problemów.
Dobra, rozwalamy go.
Jeśli użyję tej mocy przeciwko siłom Amona, opóźni to transfer. Muszę uważać.
Ulepszenie opracowane.
Uwaga, idzie się.
Masz coś do mnie?
Dobra, czyli tam to jest opóźnienie też transferu. Dobra, tutaj jeszcze dwa tory.
Zostań jeszcze trochę.
Przydałaby się nam pomoc. Przydałaby się nam pomoc.
Rozbudowa ukończona.
Tutaj to sobie poradzicie na spokojnie.
Ulepszenie opracowane.
Zły statek naukowy.
Thor przybył.
Te dwa tory powinny sobie tutaj poradzić z nimi.
O tak.
Tak?
Dobra, no niestety muszę użyć tej mocy.
Żadnej.
Przyjacielu Raynorze, Amon wysyła na mnie przeważające siły. Będę potrzebować twego wsparcia.
Wydasz jakiś rozkaz?
Dobra. Wy także tutaj.
Mam to.
Tak, to ja bym protosami miał takie siły tutaj, że masakra. Kolejne ulepszenie.
To przybył!
Potrzebne dodatkowe magazyny.
S.
Tak? No pewnie. To przybył! Dobra. Lepiej, żebym tego nie żałował.
Słyszę! Rozwalmy coś.
Niestety ci są strasznie mocni na ten nieśmiertelni.
Dobra!
Oj, lotniskowce.
Teraz, teraz, teraz!
Raynorze, bądź ostrożny. Amon wysyła na was potężne oddziały.
O, zaczyna się.
O Boże.
Słyszę! Wydasz jakiś rozkaz? Dlaczego nie? Sprowadź mnie z powrotem do walki!
Wy tutaj.
Za mało wespanu.
Tutaj was.
Za mało wespanu.
Wszystko potrzebuję wespanu.
Ulepszenie opracowane.
Królowo, atakują nas molochy otchłani.
Teraz jest trzyma na 70%.
Czas ruszać.
Oto na co zasługujesz.
Dobra, jakiś tu oddział mamy.
Dołożyć komuś? To przybył!
Baza jest atakowana. Opracowane.
Siebie.
O, zaczyna się.
A Boże.
Popatrz na to! Kupa roboty, co?
Napraw to.
Gotowy do akcji.
Weźcie się w przekształcie, nie mam gazu znowu.
Za mało wespanu.
Złe wieści? Lepiej, żebym tego nie żałował. Tu jestem!
O co chodzi?
A Sara, weź to zniszcz.
Jeśli trzeba.
Rozwalmy coś.
Coraz bardziej się ta plaga tutaj pogłębia, co mnie nie za bardzo cieszy.
Uwaga, idzie się!
Ulepszenie.
To przybył!
Wieprze wojenne.
Dołożyć komuś?
Mam wszechświat na wyciągnięcie ręki.
Ulepszenie opracowane.
Cieszę się, Sara, że masz wszechświat na wyciągnięcie ręki, ale niech ta moc się nie zniszczy, dobrze?
Zagara i Artanis zostaną niedługo zaatakowani. Broń ich, Jim.
Chcesz ze mną zagrać?
Nie można jej powierzyć mocy Xel'Naga. Wiesz, że to prawda.
No tu mamy jakieś tam nasze oddziały.
Lepiej, żebym tego nie żałował.
Zagara nic nie ma. Tutaj także mamy jakieś tam oddziały do obrony.
Gotowy do akcji. To przybył! Dołożyć komuś?
O, zaczyna się.
Przydałaby się nam pomoc.
Ja powinien sobie poradzić teraz. Teraz w głównej mierze jedynie co to muszę to ulepszenie robić.
Dołożyć komuś?
Boli jak diabli. Zaraz wyrwę chwasta. Powiedz tylko gdzie.
Przydałaby się nam pomoc. Dołożyć komuś? Dobra!
Co wy robicie?
Szeregu, chłopaki.
Ulepszenie.
Są ci przeklęci rządcy szczepek, ja ich nienawidzę.
Dołożyć komuś? Przydałaby się nam pomoc. Dołożyć komuś.
Więcej molochów otchłani. Musimy je zlikwidować.
Jeden powinien paść, teraz drugi.
Wyczuwam twój strach.
Ulepszenie.
Lepiej, żebym tego nie żałował. Uwaga, idzie się.
I prosto w Kerrigan.
Streszczaj się.
Gotowy do akcji. Czekałem na ciebie.
To pomóżcie tutaj. Więcej oddziałów potrzebuję. I to można powiedzieć w trymiga. Weźmy trochę ich tutaj.
Wydasz jakiś rozkaz? To przybył.
Wow.
Tempo, tempo, tempo!
Z Garawiny nie ma problemy. No i chyba właśnie zginęła.
Czas ruszać.
Może czemu Zergi nie mają w ogóle żadnych oddziałów?
Przydałaby się nam pomoc.
Zaczyna się. Amon wysyła na nas wszystko, co ma.
Uwaga, idzie się. Czekałem na ciebie.
Na zegara się ponownie pojawiła, świetnie.
Maleńka.
Tempo, tempo, tempo!
A może Jacksona.
Baza jest atakowana.
O, zaczyna się.
Wezwiemy sobie tutaj trochę naszych chłopaków.
Boli jak diabli. Ruszać. Pewnie.
Ten jaki tu wygląda, kurde.
Tempo, tempo, tempo!
Maksymalnie ulepszony.
W szeregu, chłopaki.
Dobra, zostało jeszcze tylko niecałe 2%. Powinniśmy dać na spokojnie sobie radę.
Uwaga, idzie się. Gotowy do plądrowania.
No co, najemników sobie wezwałem.
Baza jest
Wow.
Tak jest. Mam już prawie całą esencję Xel'Naga. Zaszczytem było ci służyć, moja królowo. Rój jest twój, Zegaro. Zapamiętaj moje lekcje. Tak, królowo.
Już czas.
Wraz z ostatnim tchnieniem budzi się nowy początek. Nareszcie nadchodzi kres wiecznego cyklu. Zmieniła się w Xel'Naga.
Chwile spędzone razem. Nigdy ich nie zapomnę.
Skarbie,
Na mnie już czas, Jim.
Zakończ to. Raz na zawsze.
No, aż mi się łezka wokół zakręciła jak na to pożegnanie Sary z Jimem. Może dwa osiągnięcia z trzech. Mogło być lepiej. Tyle przecież tylko 15. Ale cóż, dziękuję wam wszystkim za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej ludzie, cześć, pa.